Halo, halo, prosto ze studia na Pradze Południe z Grochowa nadaje Live Act Podcast, najwykwintniejszy program o produkcji muzyki na całym globie, w całej galaktyce. Zaczynamy dzisiaj bardzo ważny temat, czyli jak pokonać blokadę twórczą, jak wyjść z marazmu twórczego i ruszyć dalej, żeby nasza muzyka po prostu powstawała, bo to jest chyba kluczem i żebyśmy mieli wiele, wiele frajdy. Ale zanim podam swoje rozwiązania na walkę z blokadą twórczą, chciałbym skupić się na tym, co powoduje, że nie możemy tworzyć, że zatrzymujemy się, że robimy utwór czy serię utworów, album, cokolwiek i w pewnym momencie się zatrzymujemy. Czy to już na samym początku nie wiemy, jak zacząć stworzyć utwór, czy w trakcie, podczas pisania melodii, każda z melodii, którą tworzymy, okazuje się, że brzmi fatalnie, znaczy według nas oczywiście. No i zastanówmy się, co jest tego przyczyną. Powiem tak, ja za każdym razem, jeżeli zatrzymuję się w tworzeniu czegokolwiek, ale skupmy się tu przede wszystkim na muzyce. Dodajmy na to, robię jakiś utwór i łapię ten moment, w którym nie wiem, jak dalej to posunąć. Każda z rzeczy, którą zrobię, czy to melodia, perkusja, wokal, tekst napiszę, uważam za beznadziejny. Znacie coś takiego? Te uczucie, kiedy odpalacie to, co zrobiliście kolejnego dnia, czy nawet po 15 minutach stwierdzacie, Boże, to naprawdę ja zrobiłem? Jestem beznadziejny, nic mi nie wychodzi, czy minąłem się z powołaniem, nie mam talentu i tak dalej, i tak dalej. Możecie dopisać kolejną listę swoich litanii i zażaleń do własnego siebie, każdy pewnie ma inne. Ale właśnie w tym momencie, kiedy się zatrzymuję, to zaczynam na przykład pojawiać się wymówki. O, to nie jest ten czas odpowiedni na tworzenie. Dzisiaj, nie wiem, boli mnie głowa, aczkolwiek w sumie głowa mnie rzadko boli. No ale na przykład nie wyspałem się, a może coś innego zrobię, a ten dzień jest taki, a owaki i odpuszczam. Bądź to, co zrobię, uważam za nieperfekcyjne, wkrada się perfekcjonizm, że mógłbym zrobić to lepiej, że przecież słyszałem lepsze piosenki, robiłem lepsze rzeczy i tak dalej, i tak dalej. I nie jestem zadowolony, bo wkrada się bezpodstawny perfekcjonizm, który właściwie prowadzi do tego, że w zamkniętym kole wszystko się kręci i każdy pomysł nie jest wystarczająco dobry. A co najgorsze i co najciekawsze, że już w momencie, zanim zacznę coś robić, to uważam, że to nie będzie perfekcyjne. Nawet jeżeli nie powstała i nie został wciśnięty żaden klawisz, nie powstała żadna nuta wciśnięta, nic się nie zadziało, to już uważam, że to nie będzie wystarczająco dobre. Czyli perfekcjonizm przed powstaniem.
Ale uważam, że największym problemem jest strach. Strach. Jeszcze raz strach. Bo to jest coś takiego, że w pewnym momencie, kiedy się zatrzymujemy z tworzeniem, nie mamy pomysłów, tak nam się wydaje, każda rzecz nam się nie podoba, którą tworzymy, nie wiemy, w który rejon pójść, to zazwyczaj ja mam coś takiego, że się po prostu boję. I nie tego, że się boję wcisnąć klawisz czy wykorzystać jakiś syntezator, tylko boję się na przykład opinii. No tu wymienię przeróżne rzeczy, których właściwie można się bać, ale opinii ludzi, opinii tego, czy rzeczywiście to, co zrobiłem, jest wystarczająco dobre, czy spodoba się ludziom, czy to zaakceptują, czy to jest lepsze niż X, Y, inny artysta, czy zabrzmie równie dobrze, a tak naprawdę już lepiej niż ktoś tam, kogo sobie w głowie wyobrażę. I na przykład może też być strach przed tym, że przed własnymi myślami, przed tym, co z mojego umysłu, z mojej głowy wyjdzie, czy to w postaci właśnie muzyki, może ona będzie zbyt przekombinowana, zbyt awangardowa, zbyt artystyczna, zbyt odjechana, zbyt moja finalnie. I boję się, że ludzie tego nie zrozumieją, czy klient tego nie zrozumie, zależnie gdzie ta by muzyka miała być wykorzystana, czy ta twórczość, że ktoś tego nie zrozumie i nie zaakceptuje tej mojej wizji. A najgorsze jest to, że to może być bardzo częste przed tym, zanim powstanie cokolwiek, czyli jeszcze w ogóle przed ruszeniem szarymi komórkami i przejścia do procesu tworzenia. Strach. I teraz mam dla was takie krótkie zadanie. Sami zastanówcie się, co was powstrzymuje, jaki to jest strach. Jeżeli teraz macie blokadę twórczą, to usiądźcie sobie i wypiszcie sobie, ale szczerze, samym ze sobą, nie musicie z tym się nikim dzielić, co was najbardziej blokuje, przed czym się boicie. Ja na przykład mam coś takiego, że potrafię się bać tego, że wyjdzie to zbyt dobre i przez to na przykład osiągnie to zamierzony cel, co jest paradoksem, że jeżeli to, co zrobię, będzie zbyt dobre, zbyt jakby, no zbyt dobrze odebrane, że nie poradzę sobie z tym konsekwencjami tego, czy ta dana rzecz, którą zrobię, będzie zbyt dobra. To jest na przykład jakiś jeden z moich strachów, co jest paradoksem i wtedy się blokuję, szukam wymówek, odkładam to na potem, pojawia się prokrastynacja i tak dalej, i tak dalej. Także zadajcie sobie sami pytanie, napiszcie to na kartce, bo to wtedy mocniej wybrzmi, mocniej będzie rezonować, ale Wracając teraz do tego strachu. No jeżeli zdam sobie sprawę z tego strachu, to kurczę, okazuje się, że jaki on jest błahy, że ten strach właściwie przecież to jest wyimaginowane w mojej głowie. Nikt w ogóle nawet nie wie, że ja teraz jakiś kawałek piszę, czy cokolwiek robię dla kogokolwiek. I wtedy jakoś jest łatwiej. To zaczyna ruszać i właściwie się wtedy otwiera coś w głowie, że trzeba tak naprawdę robić, robić, robić po prostu. No ale wiemy, że tak powiedzieć, o, jeżeli mam blokadę twórczą, to wystarczy usiąść i zacząć robić muzykę i to samo minie. No może nie do końca samo minie, aczkolwiek bardzo często tak jest. Na przykład bardzo fajne zdanie, aczkolwiek nie a propos tworzenia muzyki, ale to nie ma większego znaczenia, czy muzyki, czy pisania, bo teraz na przykład sobie zacząłem pisać od 30 dni mini opowiadanie i to rzeczywiście w pewnym sensie chodzi o to samo w kontekście czy tworzenia muzyki, czy pisania i bardzo jest ciekawe, Charles Bukowski, writing about writer's block is better than not writing at all. Czyli lepiej jest pisać o blokadzie twórczej niż nie pisać o niczym. Czyli lepiej jest robić jakiekolwiek piosenki, niż ich nie robić finalnie. No to mam nadzieję, że się z tym ze mną, właściwie z Charlesem zgodzicie, ale też zdecydowanie się z tym zgadzam. I mam jeszcze na przykład taki fajny cytat, też pisarza Dean Koontz, Dean Koontz. Najlepsze pisanie rodzi się z pokory. Wspaniałe rzeczy powstają w bolesnych i ekscytujących chwilach, kiedy pisarze stają się w pełni świadomi ograniczeń swoich umiejętności. Wtedy starają się z całych sił wykorzystać niedoskonałe zasoby, z którymi muszą pracować. I tymi niedoskonałymi zasobami jest bardzo często nasz umysł, z reguły tak naprawdę, nasze umiejętności, ale też możemy do tego śmiało podpiąć sprzęt i zasoby wszelkiej maści, które posiadamy do tworzenia muzyki. Jeżeli zdamy sobie sprawę, że musimy z tym walczyć, mamy w sobie różne ograniczenia, lęki, niepokoje i braki umiejętności, no to sięgniemy, będzie może nam łatwiej. Przynajmniej ja coś takiego mam i polecam coś takiego spróbować, żeby w ten sposób radzić sobie z blokadą twórczą, uzmysłowić sobie, skąd ona właściwie się bierze. Oczywiście bardzo często też jest tak, że ona się bierze z tego, że brakuje nam umiejętności, że nie wiemy właściwie, jak można byłoby napisać lepsze akordy. No ale wtedy no to musimy się po prostu podszkolić. Ale jak się najlepiej szkolić? Robiąc, łapiąc trochę teorii, a finalnie robiąc jak najwięcej muzyki. W ten sposób możemy przejść do tego, żeby rzeczywiście się też rozwijać. No bo jeżeli nie tworzymy muzyki, a tylko o niej myślimy, to gdzie mamy mieć pole do rozrywki? Jeżeli chcemy coś osiągnąć, to trzeba to po prostu zrobić, robić, robić. Jeszcze raz robić. Można by to było powtarzać do znudzenia, ale nie będę was zanudzał. No dobra, to w takim razie co może pomóc i co według mnie pomaga mi do pokonania takich blokad? No bo one w różnych etapach przychodzą i czasami coś nie wychodzi. To czasami jest krótko, godzina i trzeba sobie z tym poradzić, jeżeli jest to nasz zawód i rzeczywiście chcemy tę muzykę robić regularnie. Czasami może być to dłuższe, ale jeżeli jest to dłuższe, no to coś jest nie tak. Tu już trzeba się nad sobą zastanowić, skąd się to naprawdę bierze, z tym strachem głębiej w sobie poszukać, serio, bo to zobaczycie, jeżeli ktoś ma coś takiego, że bardzo długo się z tym zmaga, zastanówcie się, przed czym się, czego się boicie, dlaczego odkładacie to, dlaczego właściwie wymówką jest blokada twórcza do nietworzenia. Odpowiedzieć sobie na to pytanie, ale bardzo naprawdę szczerze. Ja to kiedyś sobie zrobiłem i mi to pomogło, bardzo pomogło, żeby sobie to wypisać i przepracować w jakiś pewien sposób oczywiście. Dlaczego właściwie chcę tworzyć jakiekolwiek rzeczy i czego się właściwie boję w tworzeniu. Zróbcie to, jeżeli macie taki problem. Polecam to bardzo serdecznie. A moje sposoby to przede wszystkim, jeżeli jestem zblokowany i widzę, że po prostu coś tutaj tworzę, ale mi nie do końca idzie, to na przykład biorę gitarę, czy to elektryczną, czy akustyczną, czy bas i zaczynam na nich grać jakieś przypadkowe właściwie rzeczy, bo wtedy odchodzę na przykład w inną sferę, do instrumentów żywych. Zaczynam sobie coś nucić na tej gitarze akustycznej. Czasami nic z tego nie wychodzi, w sensie nie złapię tam przy tym takim freestylu jakichś świeżych, nowych rzeczy, coś, co by mi ugruntowało nowy pomysł, ale daje to na tyle dużo przyjemności, że zapomina się o tej blokadzie i się pewne jakieś takie połączenia w mózgu łączą, bo też to jest takie granie bez zastanowienia większego, bez szukania i silenia się na oryginalność jakąś ogromną, czy to na przykład na klawiszach, a nawet jeżeli nie umiecie grać, to polecam sobie sprawić jakiś nawet prosty instrument, gitarę, klawisze i zacząć sobie coś tam grać, aby chociażby mieć taką umiejętność. Kolejnym bardzo skutecznym moim zdaniem sposobem ogólnie na walkę z takimi rzeczami jest zrobienie sobie odpoczynku od tworzenia, ale nie to, żeby zaraz sobie na miesiąc przerwać robienie na przykład muzy, tylko no wiecie, coś takiego, że idziemy sobie na spacer. Ja jak na przykład siedzę w studiu, tak jak teraz, i mi nie idzie, to po prostu idę na przykład do Skaryszaka na spacer się przejść pół godziny do parku.
I wtedy ten umysł jakoś tak sobie cały czas myślę o tym, co chcę zrobić w tym kawałku, co tu jest, czego brakuje, jak to rozwiązać. I mimo że nie tworzę, to mój umysł gdzieś tam sobie pewne rzeczy układa, co jest tam nie tak, czy w jakiejkolwiek z warstw tego utworu, tej produkcji. I to sobie układam po prostu, bo wtedy ten spacer jest czymś takim, że to nie wymaga żadnych umiejętności, w sensie nawet nie chodzi mi o umiejętności, ale o pracę umysłową. To jest coś takiego odruchowego, machinalnego, że po prostu idziemy, nie zastanawiamy się, idziemy przed siebie, a głowa no pracuje, przynajmniej ja nie potrafię wyłączyć, nie wiem, czy ktoś z was potrafi coś takiego, żeby nie myśleć przez dłużej niż 5-10 minut, a przez minutę. To też kolejna rzecz, spróbować medytacji, nawet takiej 10-minutowej, serio, to jest spoko, bo o co chodzi z tymi przerwami takimi jak, że czemu często nam wpadają pomysły właśnie podczas spacerów, czy w toalecie, czy podczas sprzątania, prasowania, jechania samochodem, rowerem, takich czynności, które są często manualne, nie wymagające jakiejś wielkiego nakładów umysłowych, kreatywności. Właściwie robimy je odruchowo, bo właśnie wtedy umysł nie jest na niczym tak mocno skupiony. On odkłada resztę czynności w takiemu tym nawykom i rutynom i wtedy nie musimy się na tym skupiać. Czyli umysł ma czas popracować sobie nad tymi problemami, nad którymi się zastanawiamy. I tak też to działa, że podobno dobrze jest sobie przed snem o czymś pomyśleć, o jakimś problemie i jest duża szansa, że jakiś przez sen mózg mimo wszystko, mimo że śpimy, on będzie sobie nad nimi w jakiś sposób pracował, usuwał te niepotrzebne informacje, a układał sobie gdzieś te klocki w jedną dobrą odpowiedź. Znaczy może nie zawsze dobrą, ale w jakąś nową, może świeżą. A jak jesteśmy w procesie twórczym, to umysł jest po prostu skoncentrowany i pracuje. Pracuje tylko na tej jednej rzeczy i nie ma czasu, żeby wyskoczyć sobie gdzieś właśnie w lewo i pobłądzić myślami i poszukać jakichś nowych, kreatywnych rozwiązań, które w tym wąskim gardle myślenia nie będziemy w stanie wpaść, bo będziemy zbyt skupieni na jednym konkretnym zadaniu, na jednym konkretnym celu. A tak tych celi może być więcej, w sensie ten umysł będzie sobie skakał po tych rozwiązaniach i w końcu znajdzie coś, co się połączy, te kropki zostaną połączone. To takie bardzo mądrze brzmiące, znaczy tak bardzo nawet gdzie doniośle, połącz kropki. <laughs> Ale no, trochę to tak wygląda, przynajmniej ja to tak widzę. No i oczywiście fun time, zabawa. To jest podstawa, ale nie zabawa, że się bawić, nie wiem, klockiem Lego, aczkolwiek to też, no bo to się wpisuje w ten spacer i robienie czynności, które nie wymagają wielkiego zaangażowania kreatywnego umysłu. Ale chodzi mi tutaj o zabawę z muzyką, czyli tworzenie bez żadnego celu, bez żadnego konkretnego, określonego gatunku, tylko po prostu wzięcie do ręki instrumentów, czy myszki, komputera, nagrywanie jakichś dźwięków, zabawa, robienie czegoś na szybko, bez zważania na brzmienie, na miksy, na jakieś kompresje, chyba że tego wymaga nasz pomysł brzmieniowy takiej kompresji, tylko szybkie brzmienie bez zastanowienia, czy brzmienie, co ja wam tu plotę, brzmienie, szybkie tworzenie, a nie brzmienie, szybkie tworzenie bez zastanowienia. Do tego się przejść. To najlepsze jest chyba rozwiązanie, no bo ja na przykład zauważam coś takiego, że jeżeli zaczynam sobie się bawić, wiecie, nucić jakieś melodie, które nie mają jako tekst, jest takim la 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 na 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 albo balalu balala balalu la la lu, czyli nic konkretnego tekstowo, to wynajduję najfajniejsze melodie, po prostu bawiąc się tą muzyką i nie skupiając się na tym, jak to zabrzmi finalnie, czy to jest czyste, nieczyste, nieważne, nie myśleć o tym, bo jak za bardzo dużo myślimy, to właśnie też skupiamy się na tych nieistotnych elementach, zamiast szukać tego, co najważniejsze w muzyce, rytmu, melodii, takich rzeczy, czy jakichś tekstur brzmieniowych, które nas zaskoczą, nagrywać dźwięki, przeróżne dźwięki, spróbować zrobić beat, wiecie, z klaśnięć, z jakichś takich dźwięków jak... I szukać tego, po prostu się pobawić, wyjść poza swoją strefę tego, jak zazwyczaj był tworzony utwór. Ograniczać też czas w studiu. Work done, go home, czyli jak jest już zrobione coś, to iść do domu i nieprzesadnie nie przedłużać tego wszystkiego, że jeżeli posiedzę jeszcze 3 godziny, to na pewno się coś zrobi. Nie, czasem lepiej po prostu powiedzieć sobie dość, wychodzę i zostawiam to. Znaczy, no wiadomo, nie każdy wychodzi do studia z domu, czy do jakiegoś konkretnego miejsca, ale no nawet jeżeli tym studiem jest nasz pokój, salon, kuchnia, cokolwiek, to po prostu koniec, zamykam, przestaję o tym jakby myśleć, to może nie, no bo myślenie to będzie pewnie sobie tam się ciągnęło i po prostu wyjść, zakończyć. Ja łapię się na tym czasami, że za długo siedzę w studiu i siedzę może na przykład 8 godzin, a mógłbym posiedzieć 5 godzin, bo przez te 3 godziny już takie to było męczenie buły i tak naprawdę nic z tego nie wynikało. Mógłbym pójść i zająć się czymś innym, a mogłoby być tak, że właśnie Wracałem potem do domu, wychodząc wcześniej, coś tam w domu zrobiłem, sprzątnąłem czy coś i okazało się, że mi w tym momencie właśnie te fajne pomysły wpadły, odpalałem laptopa i coś tam jeszcze szybko, nawet nie szybko, czasem dłużej posiedziałem i jeszcze porobiłem z muzą już w domu na przykład. Także naprawdę to jest te przerwanie i skupienie się na czymś innym jest dobre. No i korzystanie z sampli, loopów, różnych nagrań, nawet z YouTube'a, to potrafi odświeżyć i spojrzeć w inny sposób na muzykę. Na przykład jakieś nagranie gitary i wokół niej tworzyć. Może już potem finalnie ta pętla nie będzie nam potrzebna, ale to będzie jakiś punkt zaczepny i punkt inspiracyjny do wyjścia po prostu dalej z twórczością. I myślę, że to są wszystkie najlepsze rozwiązania, jakie ja przynajmniej znam. No oczywiście wiadomo, są te takie jak posłuchać muzykę, sprzątnąć, nie wiem, zmienić otoczenie, no ale to myślę, że każdy z was takie rzeczy zna, chociaż te rzeczy, których powiedziałem, też nie są jakieś odkrywcze. Każdy pewnie z was ma jakieś inne sposoby na radzenie sobie z blokadą twórczą i jeżeli macie jakieś swoje sprawdzone metody, które dobrze działają, napiszcie w komentarzach na YouTube bądź u mnie na Instagramie, nawet mi w wiadomości prywatnej, to udostępnię gdzieś to dalej. I dzielmy się po prostu fajnymi rzeczami, bo może komuś to pomoże, ale chciałbym wam jeszcze powiedzieć na sam koniec, no prawie na koniec, bo jeszcze tutaj wielka niespodzianka, że jeżeli słuchacie na Spotify, to kliknijcie obserwuj, to będę bardzo wam wdzięczny za to, że tak zrobiliście. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o produkcji muzyki, to zapraszam do moich kursów liveact.pl/kursy. Linki są w opisie na YouTube i właściwie chyba wszędzie. A na koniec mam dla was konkurs, w którym możecie wygrać książkę Home Recording dla każdego. Bardzo jest to spoko książka z podstawami nagrywania w domu rzeczy, instrumentów i ogólnie pracy z dźwiękiem. A jak ją wygrać? Wejdźcie teraz do mnie na Instagrama, P Bialasiewicz Instagram, też jest to wszystko w opisie i na Insta Stories będą wszelkie szczegóły. Ten konkurs będzie trwał, dopóki trwa Insta Stories. Dzisiaj mamy 19, tak, 19 sierpnia, czyli będzie to trwało gdzieś tam do godziny 20, 20 sierpnia. Kto wygra, dostanie sobie tą książkę. Będzie jeszcze więcej konkursów na moim Instagramie, także zachęcam do obserwowania, bo jeszcze mam z 6 książek czy 5 do rozdania, także będzie o co walczyć, a konkursy będą proste. Także na dzisiaj to wszystko, a ja żegnam się z wami, ale nie na długo. Także do zobaczenia i trzymajcie się i twórzmy bardzo dobrą muzykę, jak nie najlepszą na świecie. Tego wam życzę, trzymajcie się ciepło.